Cześć, witam serdecznie na kanale K M G. Dziś zaczynamy nową serię filmów pod tytułem Q and A z dupy, czyli cotygodniowe odpowiedzi na komentarze pod moimi filmami. Także jeśli chcesz zostać sławny, zapraszam do zostawienia komentarza pod moim filmem. Także zaczynamy. Ostatnio dodany komentarz od pana D C. Dobrze, że to obejrzałem, bo już chciałem zamówić nowe głośniki. Skoro z tym tyle pierdolenia, to już wolę poczekać i wymienić całe auto. <laughs> To nie jest taki zły pomysł, ale tak serio wszystko to kwestia doświadczenia. Pierwszy raz jak się zabierałem za rozbieranie drzwi, to dawałem sobie na to jeden dzień. Teraz przy wymianie głośników ogarnąłem wszystkie cztery w sześć godzin. Także myślę, że nie jest źle. Następne pytanie proszę. Następne pytanie będzie od pana Marcin Klejba pięćdziesiąt osiem osiemnaście. Witam. Spróbowałem bez łoma, mianowicie podgrzałem zamek y, suszarką do włosów. Potem na przemian z pilota otwarcie i zamknięcie, aż się odryglował, a następnie linką od klamki otworzyłem drzwi. Polecam spróbować, zanim do akcji wejdzie czujnik z majzlem. Nie wiem, co to majzel, ale bardzo dziękuję za ten komentarz. To, to właśnie chodzi na moim kanale, żeby dzielić się swoim doświadczeniem z innymi i pomagać sobie nawzajem. Dokładnie. Pozdrawiam serdecznie i dziękuję. Next. To jest komentarz do filmu, gdzie wymieniałem olej w B M W po przejechaniu tysiąca mil od wymiany panewek. Komentarz od pana Jaro dwa tysiące, prawie coś jak Nimbus dwa tysiące. osiem litrów utopisz motor, tam wchodzi sześć i pół litra. Tutaj ma pan rację, nie wiem skąd wzięło mi się to osiem litrów. Walnąłem taką głupotę z dupy, tak? Wlewam zawsze całą bańkę czterolitrową i połowę drugiej, tak? Potem sprawdzam na bagnecie i ewentualnie dolewam. Także nie wiem skąd mi się to wzięło. Ma pan sto procent racji. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do subskrybowania. Next. Yy, następny film, następny komentarz będzie do filmiku, gdzie naprawiałem silnik wycieraczki z tyłu w Volkswagenie Passacie. Zbigniew Stępień L dziewięć K pisze. Yy, chciałem kupować nowy silniczek, yy, cena mnie pokonała, więc zrobiłem to w podobny sposób i zaoszczędziłem trochę kasy. Super filmik, pokazany w prosty, rzeczowy sposób, moje uznanie. Bardzo się cieszę, że mogłem pomóc. Chciałem tylko dodać od siebie, że ten silnik nadal działa. Bez zarzutu. Już cztery lata, czasem warto ogarnąć coś samemu. Opłaca się naprawdę.
Następne pytanie będzie od pana Probe zero czterdzieści jeden. Jest to komentarz pod filmem, w którym wymieniałem głośniki w Volkswagenie Passacie. Pan Probe pisze: masa zbędnej, nikomu niepotrzebnej roboty. Więc może dla Ciebie, drogi panie Probe, to zbędna robota, ale pragnę zaznaczyć, że nie jest pan sam. Moja żona była bardzo zadowolona, a i innym domowym wymieniaczom myślę, że przyda się ten film, jeśli będą chcieli zrobić coś podobnego. Także moim zdaniem ma to dużo sensu. Tak, nie każdy musi to lubić. Mówię, nie podoba się, nie oglądać, krótka piłka, tak? Dziękuję. Następne pytanie będzie od pana Zielo dziewięć osiem. Jest to pytanie do filmu, w którym wymieniałem panewki w B M W. Pan Zielo pisze: witam, śruby nowe były dawane czy stare? Stare oczywiście, to nie jest projekt za grubą kasę, tak? A z tego co mi wiadomo, to takie śruby można użyć do trzech razy, mniej więcej. Tak, to słyszałem od nie od jednego mechanika. Nawet jeśli sobie tam przejrzycie stare filmiki Kopcia, też o tym wspomina. Także zapraszam serdecznie. Następne pytanie będzie od pana Sławomir Karas osiemdziesiąt cztery sześćdziesiąt sześć. Jest to pytanie, jest to komentarz pod filmem jak otworzyć drzwi zepsutym zamkiem. I pan Sławomir pisze: a co jeśli z przodu pod, od pasażera jest problem z drzwiami, że nie da się ich otworzyć, bo ni cholery nie można ich otworzyć. Także, drogi panie, nie miałem jeszcze przyjemności otwierać drzwi z przodu, ale próbu-, próbowałbym tej samej metody. Odchylić panel albo ściągnąć go całkowicie i długi pręt przyłożyć do metalowej części zamka i uderzyć młotkiem, aż puści. Najlepiej jakby druga osoba próbowała w tym samym czasie otworzyć drzwi od zewnątrz lub próbować metody pana Marcina Klejby z komentarza. Także pozdrawiam, proszę się nad tym zastanowić. Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że podoba Wam się taka forma odpowiedzi na komentarze. Nie zapomnijcie zostawić czegoś po sobie. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania lub zostawienia komentarza, na który będę mógł odpowiedzieć w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło i do następnego. Cześć!